Super zioło. Możesz zrobić coś, na co nie odważą się farmaceuci. Przywrócić zwykłym ludziom zdolność leczenia. A ty powinieneś przywrócić swojemu małemu zdolność rywania. Nie martw się. Dziś będzie moje pięć minut. Widziałeś te w czerwonym? Pamiętaj o egzaminach Spróbuj dostać się na studia Popracować w prawdziwym laboratorium Jak sobie życzysz w brachu Świat nie kończy się na Staten Island Spadam Zadzwoń, spróbuję Nawet jak mnie potrąci autobus, będę z tobą Jak wyskoczę z okna i spalą mi się włosy, będę z tobą jak moja była, dźgnie mnie nożem, będę z tobą. Facet, zamknij się. Zdaj te egzaminy. To przyjdzie na jakieś zakichane pole kukurydzy. Kto będzie kosił trawę? Nie będę tu sprzedawał fistaszków suko. To mi przypomina czasy niewolnictwa. Korzenie. Nie gram w tym. Ani, głupia zdziro, przyjdę jak załatwisz babki i trawę. Wszyscy przyjdą. Ten głos, co to było? Na niezłacycki brachu. Nigdy nie spotkałem kogoś, kto by potrzebował stypendium. Zapytaliśmy o drogę. Gdybyśmy spytali, kto chce kopa w tyłek, nie byłbyś taki kozak. Przeszkadzasz mi. To czarnuchy z klasą. Mówisz komuś, lubię CZK, on wie, ty w porządku. CZK! Znasz ich? To czarnuchy z klasą. CZK. Znasz ich? To czarnuchy z klasą. Panowie, wśród absolwentów tej uczelni jest wielu milionerów. 41 noblistów i sześciu prezydentów. Gdzie te zarąbiste laski, o których mówił rektor? Na razie widziałem same szpetne okularnice. Śmiecicie na ręcznie tkany 18 wieczny kobierzec Ten dywanik? Z mojej prywatnej kolekcji Przywiozłem z Nepalu Znam sukę, co robi kilimki Pamiętasz, Wajnena? Y